Zaznaczył jakiś debil ją.
Nie, tam coś jest. Co to jest?
Ktoś ją zaznaczył.
No, tam właśnie zaznaczył i coś tam jest.
Chuj z tym, lepiej tego nie ruszaj.
Coś tam stoi.
Bo wypierdoli jeszcze. Chcesz PKP, SWD czy MK16?
Ty, brać tego? Motorek?
Nie, bo to jest pojebane igła.
Samolot.
Pierdolony samolot.
On tam latał nad Berezinem, a teraz latał nad Dubrowką i tak kurwa jakoś, nie wiem, tak powoli krąży.
Ja już jestem w górce. Ty, szczerze? Nigdy mi się nie zdarzyło, żebym jechał drogą i druga osoba by jechała na mnie rowerem.
Hmm?
Nigdy mi się to nie zdarzyło.
Tak, żeby się minąć, nie?
A, czekaj, stój, to ci dam broń.
Co? Aha, broń. Coś?
Tu, za ten domek. O kurwa!
Dawaj. Co? Działa?
Wydaje się, że tak. No ty, nie wiem, czy działa. Wydaje mi się, że tak. Chodź tu.
Pakowałem rower, czekaj.
Mów co chcesz, bo mam PKP, więc wybieraj.
Dobra, dawaj, ja to w aucie wezmę.
Muszę wrzucić. Cześć.
No to wrzuć, jak będziesz w aucie.
Tomasz. Tomasz.
No i gites, jedziemy. Pakuj rower. Może bo zedy.
Zaraz ci SWD jeszcze wrzucę, jak chcesz. Chcesz SWD?
Nie.
Masz tą jeszcze broń, na blisko będziesz miał.
Nie da się nic będzie zmienić.
A, no dobra, to chuj. Co, do nowego? Sprzedać ten 6? Dawaj Rogaliński w naszą stronę już, nie opierdalaj się. Ja mam Fenfala i oram kurwa gierkę tym Fenfalem gościem. 40 osób. Czemu ja wiem, że ten kurwa samochód to jest zły pomysł?
Nie, spokojnie, ja nie chcę.
Patrz! Czołówka, czołówka! Rozjebani obaj!
Trzech typów!
Jak trzech? Dwóch? Jeszcze jeden? Ej, tu jeszcze... Nie, dobra, już nie żyję. Wyjebało coś, uważaj! Kurwa, uważaj, ja mam na szaro. Ale nie dostałem, ale mam na szaro. Dobra, czekaj. Szybko plecak. Giruj tych pedałów.
Ty, ale... Pierdolę. Jaki sztos się odjebał, kurwa! <laughs> Ja pierdolę.
Dobra, dojebałem jednego. A ty? Plecak muszę wziąć.
No. Ty, czekaj. Ammo belt. Co to kurwa jest? Ja mam duży plecak. A chyba sztos.
Ale co to było, cztery?
Nie. No. Wyłącz tą. A kurwa zły pomysł. Że teraz wyszło zajebiście, arma.
Ty sprawdzisz, że oni są wszyscy martwi.
Dobra, czterech rozpierdolonych.
Się strzelałem.
Kurwa, parodia.
Dwa trupy, dwóch. Ale sztos się odjebał. Oni wysiedli prosto na mnie, rozumiesz to? Zrobiłem triple killka na nich.